Hej wam, z tej strony NeffFilms i witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Pokemon Emerald. I dzisiaj pragnę wznieść toast za 34 widzów na moim kanale. Popijam właśnie Frugo. Ach. Bardzo dobre, szczęście, że wróciło znowu do nas. Ale zajmijmy się grą. Ostatnio skończyliśmy tutaj, w Rocket Hideout. Przepraszam was, że nie ma dźwięku, ale jak zrobię dźwięk, to coś naprawdę szaleje. I będziemy teraz walczyć, może nie walczyć, ale pogadajmy z Kyogre'em. I nagle przychodzi Archie. I zaczyna coś jakieś fu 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 fu. See how beautiful. Tak, Kyogre jest piękny. Bardzo go uwielbiam. Jak już miałbym wybierać, to chociaż najpierw bym wybrał Rayquaza, potem Kyogre, a na końcu Groudona. Groudon mnie tak nie pociąga. Ale mamy pierwszą naszą walkę z Aqualiderem Archie, który ma dosyć trudne Pokemony. Zaczyna od Mightyeny, a my zaczniemy od naszego Skarmory'ego. No dobra, przyspieszymy to. Nie wiem, jak początek rozegrać, ale myślę, że Steel Wing powinien się świetnie nadać. Już dawno nie grałem, naprawdę straciłem wprawę. Może Air Cutter teraz. Kurczę, nie znoszę konfuzji. To zawsze przyprowadza mnie o ból głowy. No. God damn it. No, w końcu. Wow, Air Cutter naprawdę jest świetnym atakiem. No, bądź pierwszy. Bądź pierwszy. No, wal. Jest! Dobra, Mightyenę mamy z głowy, ale to jeszcze nie koniec. Nie, nie, nie. Czego wy się spodziewaliście po Archim? Już ma jeszcze Crobata. To jest oczywiste. Skarmory. Pięknie. Dowal mu, pokaż, to jest lepszym Pokemonem latającym. Chyba się zastanawia, czemu gość nie używa hiperpotionów, jak ma Pokemony gdzieś z około 200 HP jego Pokemony prawdopodobnie mają. Ale dobra, my teraz wylecimy Kingdrą, ponieważ ona... Wow. To może nie wylecimy Kingdrą, może trochę poatakuje. Kurde. A, żadna konfuzja nie jest straszna Kingdrze. Dobra, wezmę, zrobię tak i zmienię na Gekona. Będzie to lepszy wybór, chociaż wątpię. O, dobra. No i Archie z głowy. Kingdra 41 level. On tu niech sobie pogada, ja łyknę znowu sobie Frugo. Jakby ktoś chciał wiedzieć, piję teraz czarne.
Wow, red screen teraz. Był blue screen, teraz jest red screen. Kyogre. Nie, nie zabijaj mnie. Nie, nie. <laughs> Żartuję, wygłupiam się tylko. I jakimś cudem Kyogre wyleciał z jaskini. Nie wiem, on nie ma chyba skrzydeł, chociaż może na płetwach się jakoś odbił. Teraz przyjdzie prawdopodobnie Maxi. Tak, przypomniałem sobie, Maxi. No, Maxi, a nie mówiłem. Dobra. O, i wyszliśmy w nie wiadomo gdzie, na jakiejś drodze wodnej. Ale teraz was zapewniam, że zaczynają się najciekawsze momenty w grze. Po prostu uwielbiam ten moment. Też jedyne... O, widzicie? Teraz rozpoczęła się walka między Kyogre'em a Groudonem i Steven do nas przyleciał. Jak już mówiłem, jest teraz walka między Kyogre'em a Groudonem. Są to dwie potęgi, ziemna i wody. Jest to królowie wulkanów. Król wulkanu chyba i król morza. Czyli Groudon to jest od ziemi tam i te sprawy, a Kyogre od morza. I właśnie przez to są takie załamania pogodowe i tylko jeden Pokemon może to powstrzymać, czyli Rayquaza. No dobra, pofruniemy sobie tutaj. Wyleczymy nasze Pokemony. Trzeba zrobić jedną rzecz. W ogóle muszę sobie przypomnieć, kogo ja jeszcze miałem tutaj w moim ciap składzie. A, Forearm. No przecież, jak mogłem o nim zapomnieć. Chociaż na razie jeszcze nie będzie on mi aż tak potrzebny. Podziękujemy z jego usług. I musimy teraz popłynąć do... Nie, Mocep, nie... Jak to miało? Sootopolis City. Tak nam nakazuje Steven. Chyba to będzie odpowiedni tunel do tego miasta. Ale tentakule wszystko psują. Nie chcę z tobą walczyć, ja nie chcę problemów. Ja zawsze nie mogę trafić do tego miasta. Tak samo mam później z tym. Z Pacifidlog City. Oj, trochę za wysoko pojechałem. Ojdź, ojdź, ojdź. Teraz tu trzeba odbić. I ciśniemy tutaj cały czas. O, o. Dobra, jestem już na dobrej drodze. I tu trzeba zanurkować. Jesteśmy pod wodą znowu, tylko że tu będą fajne Pokemony. Tylko mam zamiar coś tu złapać. Właśnie to chciałem złapać, ale męskie. Bo już mam dosyć żeńskich Pokemonów w moim teamie. Ale to nie wszystko. Był tam właśnie Chinchou. Może jak go znowu spotkamy, ale teraz będzie Clamperl. Clamperl jest to Pokemon małż. Jest to kiepski Pokemon, ale po ewolucji staje się naprawdę dobry. Mam dwie ewolucje w Gorebrysa chyba i Huntaila. Huntail jest... nie.
Gorebrys jest lepszy, ładniejszy jest nawet, bo Hunter ma taki jakiś wybrakowany ryj. Mieliśmy też także Chinchou, jest to Pokemon wodno-elektryczny, jest to świetne połączenie typów. Ale no ja chyba tu nie znajdę swojego wymarzonego. Ale zapewniam was, że on będzie w drugim składzie. I no jak właśnie mówiłem, walka między Kyogre'em a Groudonem. Teraz fajna cutscenka. Ja w tym momencie popiję. No dobra, tu się stykałem jakoś na odległość. Buteleczka opróżniona. No, tam nie wiem, co to za walka była, że było łup z powrotem, łup z powrotem. I kiedyś jak pierwszy raz grałem w tę grę, to miałem problemy, bo nie, ja chciałem tu pójść, oni zawsze mi blokowali, nie wiedziałem, co zrobić. Nie wiedziałem, gdzie jest Sky Pillar, Sky Pillar. Nie pamiętam, jak się to już nazywała, chyba Sky Pillar. Czekajcie, muszę sobie coś przypomnieć. Okej, teraz już nie będzie nam potrzebny Wailmer. Dziękujemy za twoje usługi. Teraz weźmiemy Forarma. No okej. I tu jest Gym, ale... Czy ty zawsze musisz się wtrącać w moją drogę? No dobra. O, Steven. Zagadamy do niego. I Steven prowadzi nas do bardzo fajnego miejsca, które lubię. Znaczy nie lubię Pokemonów w środku tego miejsca, ale to miejsce ogólnie lubię. I jesteśmy Cave of Origin, chyba to jest jaskinia jakichś narodzin czy czegoś. Nie pamiętam tłumaczenia Origin, nie kojarzę za bardzo. I to jest po prostu piękne miejsce, jak możecie widzieć tu kryształy w kolorze Kyogre'a, a tu kryształy w kolorze Groudona, jakbym chciał sobie takie kryształki pozbierać, nie? Niestety to nie Minecraft. I mamy tutaj obecnego mistrza ligi Hoenn, jest to Wallace. Był on w częściach Ruby i Sapphire, był on liderem sali w nie Pacymy, nie Modstep, Sootopolis City, ale wygrał Ligę Hoenn i jego zastąpił Juan, który teraz jest właśnie liderem.
No dobra. A teraz mamy wybrać miejsce, gdzie spoczywa Rayquaza. Na pewno nie w Cave Origin, jesteśmy właśnie tutaj, tu się nic nie dzieje. Empty Pyre, wątpię, Góra Duchów. Może nie pamiętam? Nie, ja pamiętam, to był Sky Pillar oczywiście. Którego zawsze mi się strasznie trudno dochodziło. No dobra. Trzeba już stąd wyjść, może mam escape rope. <laughs> O, super. Dostanę się stąd, nie chce mi się biegać. No dobra. Skoro wszystko wyjaśnione, teraz trzeba pojechać do Pacifidlog City, czy jak to tam miało. Okej. Okay. Jest nie znoszę tam płynąć, tam jest okropna droga. Tam się przydają Pokemony typu elektrycznego i roślinnego. Na szczęście mamy Gekona, więc nie będzie nam straszna ta droga. Ale jak ja się wydostanę z Sootopolis City, jak ja nie mam Wailmera? Chwila. Szefuniek coś wymyśli. Zrobimy to po mojemu. Lecimy do Mossdeep. Kupimy sobie parę rzeczy. Bo mnie na to stać. Max Repel. Ile mam tego? Kupimy sobie zdychę. Chociaż naprawdę ja muszę oszczędzać siano na ligę. I wszystko jest. Pokemony są zdrowe. A na pewno przyda mi się Jax, bo on również ma ataki piorunujące, czy typu piorunujący piorun typu elektrycznościowego. To Thunderbolt, no super. I właśnie dlatego nie lubię tej drogi, bo cały czas tentakule łapią, więc... Co my tu mamy jeszcze? O, mam jeszcze super repele, które mi się teraz mogą przydać. I w którą stronę to się teraz płynęło? Okej, dobra, już kojarzę. Odtąd tu i jakoś tutaj na dół się odbijało. Dobra. Ponieważ trenerzy są tu całkiem nieźli i dają dużo doświadczenia, to z chęcią mogę tu zawalczyć. I mamy nowego Pokemona, jakim jest Luvdisc. Luvdisc jest Pokemonem typu wodnego, jest to Pokemon w kształcie serca, jest to słaby Pokemon w najnowszej generacji piątej, jest podróbka tego Pokemona, który nazywa się Alomomola. Czy polecam? Nie, kiepski. Nawet nie patrzcie na niego. Jedyna rzecz, do jakiej się nadaje, to farmienie na Heartscale.
Dobra, Repel przestał działać pierwszy. Ale dobra. Mam teraz gościa ze Staryu i Staryu chyba też jest nowy Pokemon. Jest to Pokemon rozgwiazda typu wodnego. Jest to całkiem niezły Pokemon. Zastanawiałem się, czy go nie przyłączyć, ale jednak Kingdra był pierwszy. No i Staryu z głowy. I kolejny Staryu. Dochodzimy do 13 minuty nagrania. Świetnie. I naprawdę się cieszę, że mój unboxing talii tematycznej był tak udany, że wszyscy się przekonali. Tylko że szkoda, że nie wyjąłem aparatu, bo naprawdę jakość była okropna. I muszę sobie też znaleźć jakieś nowe miejsce, bo nie było mi wygodnie przekładając te karty. No i popełniłem gafę, bo złą stroną popłynąłem. Dobra, ale teraz... O, Repel przestał działać. A jak szła, przypomniałem sobie drogę, w którą trzeba płynąć. No i zawsze mnie ktoś spotka. Cholera, mam Spila chyba jest... Spil jest nowym Pokemonem, tak. Spil jest Pokemonem typu wodno-lodowego, jest to całkiem niezły Pokemon, jeżeli chcecie go przyłączyć do drużyny. Czemu nie? I Sharpedo chyba też był nowym Pokemonem. A Sharpedo już chyba omawiałem. No dobra. Roczki Sharpedo zawsze mnie denerwował. Ale znalazłem dobrą drogę w końcu. Tylko że Wingull przeszkadza. Przecież mam Repel chyba. No dobra. Okej, mamy tu kolejnego trenera, który ma Winga, ale nic ciekawego. Sejs... Dlaczego ja mam nie mam Sejs za chwileczkę? Okej, musiałem wszystko poprawić, bo spadła mi myszka. No okej, ale już wracamy do tego, co robiliśmy przedtem. Czyli nakurwiamy Staryu. No dobra, płyniemy dalej. I wybiła 15 minuta, ale zakończymy tą walkę. No na szczęście nie jest długa. O, świetnie się dobrali.
Chinchou i Sharpedo. I także mój Forearm z Gekonem. No dobra, mamy ich z głowy. I teraz zakończę nagranie, więc żegnam się z wami ja. Pa, pa, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.